Cześć, cześć! Ja jestem VOUMEN i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszego dnia kontynuujemy sobie kampanię, a dokładnie kampanię upadku Trójzębu, gdzie śledzimy historię Arkantosa, bohatera Atlantydy. Poprzednio udało nam się odbić Trójząb, a Minotaur Kamos uciekł. Dzisiejszego dnia ogrywamy sobie misję numer trzy, czyli bez zagłębiania się, gdzie Arkantos dotarł do Troi na czas, aby wesprzeć Greków. Teraz muszą przebić się przez zewnętrzne fortyfikacje miasta. Zaczynamy, let's go! Ależ to ładnie wygląda. Cisza w ogóle.
Arkantos! By the gods! I did not expect Mother Atlantis would send her best admiral to fight for me.
Gracious words, King Agamemnon. And look at this. Ajax, I'm surprised to see you still drawing breath.
Okej.
These Trojan dogs keep trying, my friend. <laughs> Good to see you again. Who did you upset to get sent so far from home?
Well, someone had to come and help you put an end to this.
Ach, ten Arkantos.
Helen is held behind their walls, and we've had little luck breaking through.
Pomocny.
We are about to change that. You have arrived in time for our final push, Arkantos. Get your men ashore. You can make your camp to the east, but be careful. The Trojans have some scouts in that area.
Okej.
When you are done, we will start preparations for our assault.
Czyli standardowo robimy jakiś obóz i musimy przygotować się na ewentualny atak. Dobrze, pogrupujmy na początku sobie jednostki. Tu mamy ciężkich hoplitów, damy ich pod jedynkę. Przypominam, kontrol i dana cyfra. Za, jednostki zasięgowe. A tu mamy ciężkich hypaspistów, o ile tak to mogę odmienić. Dobra. I tu mamy naszego bohatera. Dobra.
Et esto, pani.
Mamy przeprowadzić ludzi do neutralnej osady. Czyli wyruszamy, opuszczamy teraz to miejsce.
Pani.
A, mamy od razu przed sobą przeciwników. Okej. A, szybciutko porobieni.
Pani. Malista.
Stali na drodze, nie?
Malista. Pani.
Dobrze. Mamy już neutralną osadę przejętą i w tym momencie możemy zbudować centrum miasta. Damy oczywiście część osób do pozyskiwania surowców, a ty zbudujesz nam na przykład teraz dom. Hmm.
Budynki przekręcamy za pomocą shifta. Trzymamy shifta lewego i obkręcamy sobie budynek tak, jak jest nam wygodnie. Udało mi się to ostatnio sprawdzić. Okej, ale my musimy w ogóle zbudować centrum miasta. Teraz dopiero się zorientowałem. Myślałem, że to jest centrum. A, ja mogę tu zbudować. Okej. Myślałem, że to jest centrum miasta. W porządku. I oni teraz nic nie mogą zbierać. Niestety. Bo nie mamy centrum, do którego mogą zanosić surowce. Dobra. Ja bym tych łuczników... A nie, bo to jest fortyfikacja obrony. A nie, jest wieża obserwacyjna. A, okej. Mamy jednego łucznika. Tu możemy sobie wrzucić kolejnego. Dobra, i teraz tych łuczników nam z czterech zostało dwóch, ale dobrze, dorobimy sobie ich na spokojnie. Mieszkańcy w pocie czoła budują centrum miasta. W tym czasie... A, dobra, okej, zbudowali. Dobra. Teraz tak.
Those ships are coming from the Trojan harbors.
To jest jakiś pomysł, dobra.
Those harbors are supplying the city. We must destroy them.
Dobra, czyli musimy teraz zniszczyć te dwa trojańskie porty. Dobrze. Mm, zanim to zrobimy, to musimy... Tu mamy spichlerz, magazyn, świątynię. Ja bym tą świątynię postawił. I postawimy ją. O! Tu bym chciał. O, dobra. A tymi jednostkami... Może w sumie wszystkimi pójdziemy. Ach, okej. Mamy zwiadowcę. Damy go sobie pod piątkę. Dobra. On przecież na koniu będzie mógł szybciej okolice zwiedzić. Tu jest ta osada, dobrze, tu nie podjeżdżamy. Mają fortyfikację, ok. Jakieś mury są również. Tu mamy pustą osadę, że możemy na niej zbudować centrum miasta. Tu coś jeszcze jest. Łuk Artemidy. To mogę... Mhm.
Są tańsze. To musi być chyba na moim terenie, o ile się nie mylę. Albo może musi to podnieść. Tak, musi to podnieść bohater. Okej, dobra. Świątynia stoi. Jest w porządku i brakuje nam... Mhm. Tu jest jakiś Pegas, okej. Tu możemy sobie zbudować Tezeusza. Pójdziemy w erę klasyczną i wybierzemy standardowo Aresa. Wybierzemy standardowo Aresa. Dokładnie, musimy wejść w erę klasyczną, aby móc zbudować strzelnicę i akademię wojskową, ale okej. Okej, zobaczcie. Arkantos podniósł ten łuk Artemidy i my teraz sobie z nim... Okej. I my teraz z nim możemy wrócić już do miasta. A poczekaj, poczekaj, czekaj, podnieś go, halo. Dobra. Co ja mogę tutaj to wrzucić, czy nie? Do świątyni? O, znajdujesz łuk Artemidy, który sprawia, że żołnierze i mitologiczne są tańsze. Okej, czyli jednak miałem nosa do tego, żeby to tutaj wrzucić. Okej. Mamy już y, erę klasyczną. Dobra. I na pewno musimy zbudować sobie teraz jednostki dystansowe, w sensie strzelnice, a później zbudujemy sobie zbrojownię. Przepraszam, akademię wojskową. Okej. Dorobimy sobie również mieszkańców, abyśmy szybciej pozyskiwali zasoby. Tu mamy cyklopa, niech on tu stoi. Na razie, okej. Zbudowana strzelnica. Teraz Akademia Wojskowa. To obracanie to jest to, czego mi brakowało <laughs> wcześniej.
Dobra, niech będzie tutaj. I widzę, że troszkę problem może być z, z żywnością. Tu mamy ryby. Oj, to blisko tutaj jest. Okej. Zbudujmy sobie, czy wytwórzmy może kilku tych łuczników. Ci mogą do złota. Ci jak najbardziej tutaj, do drewna. A ci niech pozyskują żywność. Dobra. Tu mamy jeszcze zapas, czy mamy jeszcze w zapasie to miejsce, także jest ok. I nie wiem, czy nie będzie dobrym rozwiązaniem zbudowanie farmy dla pozyskiwania żywności. Ja tam jedną farmę to zbuduję. Dobrze. Wytwórzmy ciężkich hoplitów. Łucznicy są już w fazie końcowej, jeżeli chodzi o produkcję. I troszkę inaczej zrobimy. Bohaterów damy na pierwsze klawisze. Tych damy na trójkę. A łuczników damy na czwórkę. O. I niech tak będzie. Dobra. Cyklopa zostawimy w razie czego w mieście, czy w osadzie, to miasto to za dużo powiedziane. Okej, tak spalimy, to otrzymujemy jednostki populacji. Dobra. Ta się, nie, ta się też wydaje mała osada. Nie ma chyba dramatu. Dobra. To co? Ja bym... Aha, poczekajcie, bo jeszcze bym wytworzył może dwóch chłopków. Za sekundkę. Ty jeszcze zbudujesz sobie... O, budynek, o, bo już nam mieszkalny, bo już nam zaczyna brakować miejsca. A jeszcze wytworzymy sobie częściowo mieszkańców, aby wytwarzali nam ym, tą łaskę, tak?
Przychylność to jest, ok. Ciągle zapominam, jak to się dokładnie nazywa. Dobra. Czyli co? Mamy już wszystko z tego, co widzę. Aha, bo jeszcze jest ciężki hoplita. To inaczej, to tych damy na czwórkę. Tych damy na piątkę. A zwiadowcę damy na szóstkę. Dobra. To co? Lecimy. Ciekawe, czy my sforsujemy... O! Ha! Patrzcie, akurat oni chcieli na nas wjechać. Ciekawe, czy z drugiej strony nie wjadą. Tu coś się dzieje. Tu są statki jakieś. Dobra, zaryzykujemy. Zaryzykujemy, ale z tego co widzę, to musimy zbudować od razu sobie port. Dobra. Zróbmy podejście. Zniszczymy im bramę. A dobra. Idzie to w miarę przyzwoicie chyba. Tylko Arkantos nam nie padł. Zróbmy wycofkę. Niech Arkantos nam się wycofa. Jemu hapeki widzę, że rosną. No się regeneruje się on. Nice. No dobrze, no to teraz możemy już centrum miasta zniszczyć. To tak trochę idzie jak... Jak nie powiem co, bardzo wolno to. Dobra. Też się wycofamy. Mamy to. Dobra. Na szczęście, na szczęście. Nikt nam nie padł. Jeszcze musimy się pozbyć portu.
Okej. Tu nam oni niszczą ten, ten port, a my w tym czasie...
Good work.
Dobra.
With the Trojan docks destroyed, Agamemnon's army can land.
O! Okej. Zobaczcie. Mamy jednostki. Fajnie. Mamy jednostki doda- dodatkowo, które pojawiły się w związku z tym, że udało nam się ich pokonać. I musimy tych, tych domów pobudować więcej, bo brakuje nam już, mamy populację przekroczoną, ale przez to, że nam doszły te jednostki. Dobra, niech się nie wycofają w sumie, po co tak? Nie, nie, chodźcie, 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 chodźcie. Ja sobie całą tą armię dam, słuchajcie, pod siódemkę. Zróbmy tak. Nie będziemy teraz ich grupować, bo to bez sensu jest. Tu jaki w ogóle zrobiłem? <laughs> Osiedle domków. Między nimi farma, okej. Okej, zbrojownia lub, ry lub rynek. Czy mamy... Mamy na zbrojownię. Dobrze. Let's go. Zbudujmy zbrojownię. Ale ona by mi pasowała, o, tu w tym miejscu. Dobra. Nasi bohaterowie się, muszą się uleczyć. Widzę, że Arkantos już się wyleczył. Teraz tak. To są łucznicy, widzę. Oni się jeszcze produkują, ale brakuje nam miejsca. Mhm. I jeszcze nam brakuje więcej domów, okej. A czemu nic nie robią? Halo? Ładnie, co to za obijanie się? Wszyscy jako ekipa działamy, a tu widzę, że niektórzy sami nic nie robią. Dobrze, możemy teraz ulepszyć nasze jednostki. I tak się zrobi, że sobie je ulepszymy.
Ale okrzyk. Tu się kończy już ta produkcja i teraz w tym momencie już całą tą armią, calusieńką, skoczymy na przeciwników. Możemy wskoczyć, słuchajcie, w erę bohaterów. Zrobimy to. I teraz mamy do wyboru Dionizosa albo Afrodytę. Sprawdźmy. Bóg wina i świętowania, ukierunkowanie, zdrowie i kawaleria. Brąz. Wskaż lokalizację, aby pokryć własnej sojusznicy jednostki mitologiczne oraz statki brązem. Mhm, zmniejszając ich podatność na ataki. Fajnie. On daje nam możliwość wyprodukowania hydry. Fajnie, które rosną głowy, gdy walczy z drugimi jednostkami. A w technologiach mamy Dionizję. Zwiększanie punktów wytrzymałości jednostek. Mamy obrzędy chtoniczne. Mhm. I trackie konie. Dobrze, że Dionizos zapewnia mojej kawalerii mięsożerne trackie konie, które regenerują punkty wytrzymałości, gdy atakują wrogie jednostki. Ok, a Afrodyta to jest bogini miłości i piękna, ukierunkowanie mieszkańca. Mają, ma klątwę. Wskaż w pobliżu żołnierzy wroga, aby zmienić kilka ich jednostek w świnie. Wow, fajnie. Tu mamy lwa nemejskiego jako jednostkę mitologiczną. Dobrze, tu ona daje mi Argo, czyli potężny bohaterski statek, boska krew. No tak się ta Afrodyta chyba zapowiada. Okej. Sprawdźmy tą Afrodytę. Dobrze. Zatem yy, musimy sobie teraz tutaj towarzystwo pogrupować. To jest nasza trójka. A nie, trój... Oj. Nasza trójka się wysypała. Wszyscy spod trójki zginęli w boju. Także my teraz o, damy sobie w ten sposób, a to towarzystwo,
Πρόσταγμα. Ναι. Βούλομαι. Θρητόμος.
tą nową armię damy pod czwórkę. Okej. To let's go. Ale się oni wolno poruszają. Słuchajcie, mamy jeszcze tych zasobów sporo. Ja bym to sobie ulepszył. Na razie w te jednostki, akurat dzisiaj w te jednostki mitologiczne nie idziemy, jak widać.
Prosani.
Έτοιμος.
Leye.
Ciężki hoplita. A jednak coś tu źle zaznaczyłem, jak widać. Zgubiłem tych ciężkich hoplitów. No dobra, trudno.
Okej. To co? Może bohaterowie niech idą jako ostatni, żeby się nam nie wysypali oni. Tu też ten lew nam się wyprodukował. O! O, wow, wow, wow. Och. Dobra, są świnkami, zobaczcie. <laughs> Zamienili się w świnki. I damy sobie jeszcze tą zarazę. Dobra. Kurczę, wchodzimy jak do siebie. <laughs> Tutaj jest zmasowany atak. Fajnie, że mamy jednostki oblężnicze. Dobrze. No i tutaj z tego co rozumiem, to musimy tylko i wyłącznie zniszczyć jeszcze ostatni port trojański. I to byłoby chyba na tyle. Nawet już na tych statkach się nie skupiam, po prostu. Mamy to. Zwycięstwo, udało się. Kolejna misja w kampanii zrobiona. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Jeżeli film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za kciuka w górę, komentarzyk i subskrypcję. A w komentarzu oczywiście możesz dać znać, czy, czy było ok, czy było nie ok i czy ewentualnie mogę coś poprawić. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć!